W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, ten rok zbliża się ku końcowi. To okres, gdy spoglądam wstecz, wspominam minione dni, te dobre i te złe. Wiem, że wszystkie te chwile mogłam przeżyć dzięki Tobie. Byłeś ze mną w chwilach pełnych smutku, napięcia i stresu. Byłeś, gdy się bałam, gdy nie wiedziałam, co dalej robić. Jak zawsze byłeś moją siłą, nadzieją, która nigdy nie umarła. Dziękuję Ci za to wszystko. Brak mi słów, by wyrazić moją wdzięczność. Panie, składam Ci dzięki za to, że każda ze złych chwil minionego roku jeszcze bardziej zbliżyła mnie do Ciebie. Dziękuję, że z każdego zła wyciągasz dla mnie coś dobrego. Obdarzasz mnie siłą, mądrością, sprawiasz, że dojrzewam duchowo. Tak dobrze jest wiedzieć, że Ty zawsze dasz mi szansę, że zawsze we mnie wierzysz, mimo tego, że ja nie zawsze wierzę w Ciebie tak, jak należy. Jezu, przepraszam Cię za wszystkie moje tegoroczne grzechy, za każdą z plam hańbiących moją duszę. Wybacz mi moją słabość. Postaram się zrobić wszystko, by się poprawić, żyć Twoimi słowami, wcielać w czyn Boże przykazania. Postaram się w nowym roku żyć chrześcijańską miłością, miłosierdziem i wszystkim, czym zapragniesz mnie nauczyć. Mój Panie, dziękuję Ci za wszystkie radości tego roku, za wszystkich, których kocham, za każdy dzień pełen uśmiechu. Wiem, że każda dobra chwila mego życia to wielki dar od Ciebie. Zawierzam Ci, Chryste, wszystko, co jeszcze przede mną, całkowicie ufając Twemu sercu. Czuwaj przy mnie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!